To jest People Story PwC. Kamila Kalińczak, zapraszam. A moją gościnią jest dzisiaj Dorota Bokszczanin. Dzień dobry, cześć, miło cię gościć.
Cześć.
Dyrektor K. I podkreślam to nie bez przyczyny, muszę przyznać, na taką prywatę sobie pozwolę, że na spotkanie z tobą czekałam w sposób szczególny, właśnie ze względu na twoje zamiłowanie i podejście do feminatywów. Więc powiedz proszę, jakie ono jest, zanim zaczniemy.
Bardzo się cieszę również, bo to zawsze miło poznać osobę, która, wiesz, również jest za feminatywami. Znaczy dla mnie to jest naturalna część języka i nie sądzę, że to jest jakieś coś wokół, wiesz, czego trzeba robić wielkie halo, choć faktycznie nie są one popularne, więc ja mam taką małą wewnętrzną misję popularyzowania feminatyw również u nas w firmie, co czasem spotyka się ze zdziwieniem, ale myślę, że coraz mniejszym, czyli coraz więcej kobiet mówi o sobie partnerka, dyrektorka, menadżerka. Oczywiście my dużo pracujemy w języku angielskim też i wtedy to zupełnie nie ma znaczenia, bo jest partner, director, manager, ale uważam, że w języku polskim fajnie jest to podkreślić.
Mhm. Czy ty musiałaś jakoś tłumaczyć swój wybór, że ty jesteś dyrektorką, a nie dyrektorem? Panią dyrektor ewentualnie, no bo taka formuła też jest często używana.
Zdarzyło mi się kilka razy, tak, szczególnie kolegom z pracy, którzy mówili dyrektorka, ale tak, że w ogóle tak wydziwiasz.
Dyrektorka to w przedszkolu, wiadomo, prawda?
<laughs>
<laughs>
Więc dla mnie takim najprostszym tłumaczeniem jest, że jak się zamknie oczy i ktoś powie dyrektor, to jest naturalne, że przed oczami mamy mężczyznę, a jak ktoś powie dyrektorka, to przed oczami mamy kobietę. I szczególnie na przykład jak się ma dzieci, to uważam, że to ma znaczenie, że może być dyrektor, dyrektorka, partner, partnerka, lekarz, lekarka. I szczególnie, że w pewnych zawodach w ogóle nas to nie drażni, nie? Że to, że jest pielęgniarka, czy że jest nauczycielka, jest naturalne, a w zawodach, które typowo kiedyś były wykonywane przez mężczyzn, to jest dziwne, ale wydaje mi się, że tylko dlatego, że to jest po prostu nieosłuchane, nie? A nie dlatego, że to nie istnieje.
Ten język inkluzywny, feminatywy są częścią języka inkluzywnego. To jest coś, co łączy się z pojęciem szczególnie ważnym dla PwC, to znaczy z różnorodnością, z diversity. To znaczy z jednej strony są to feminatywy, z drugiej strony jest to podejście do osób z niepełnosprawnościami i również zwracanie uwagi na to, że tak należy o tym mówić, a nie osoby niepełnosprawne. Jesteśmy coraz mądrzejsi. Zaryzykuję takie stwierdzenie jako społeczeństwo. Korygujemy te wszystkie językowe No grzeszki, już teraz wiemy, że grzeszki, po to, żeby tę różnorodność wprowadzać do firm, ale nie tylko do firm, żeby po prostu ona była zauważalna wszędzie. Jak ty podchodzisz do tej różnorodności?
Wydaje mi się, że szczególnie w pracy to powinno być coś tak naprawdę też naturalnego, tak? Że no, w takim normalnym świecie powinni u nas pracować mężczyźni i kobiety, ludzie młodzi, ludzie starsi, ludzie zdrowi, ludzie z niepełnosprawnościami i tak dalej, i tak dalej. Tak naprawdę szczególnie w naszym zawodzie nie widzę absolutnie żadnych blokad ku temu, żeby pracowali u nas po prostu różni ludzie, tak? Jesteśmy jednak bądź co bądź ludźmi, którzy pracują przy komputerze. To nie jest jakaś wymagająca praca w takim sensie właśnie jakichś fizycznych przeszkód czy czegoś takiego. I mamy takie przykłady w pracy, tak? Osób z niepełnosprawnościami, osób o różnym wyznaniu, o różnej orientacji i uważam, że to jest super, bo według mnie to nas tylko wzbogaca i to często w biznesie też jest istotne, bo nasi klienci tak samo są różni i musimy pamiętać o tym, że nie zawsze moja wizja czy moje przekonania to są jedyne słuszne. Super jest posłuchać też innych ludzi.
Tę twoją otwartość widać. Zastanawiam się, czy ona nie jest związana trochę z tym, że mieszkałaś w Stanach Zjednoczonych, że pracowałaś w Stanach Zjednoczonych. Amerykanie, no stereotypowo wiele im pewnie można zarzucić, ale jeżeli również stereotypowo mielibyśmy myśleć o ich atutach, to zawsze pada ta otwartość. Czy ty ją widziałaś?
Tak, na pewno oni mają kulturowo bardzo to zakodowane. To widać już od takiego życia na ulicy czy w sklepie, że wszyscy mówią hi, how are you? I uśmiechają się do ciebie. Z drugiej strony trzeba pamiętać o tym, że to jest jednak kulturowe, czyli jak się poznaje ludzi, to był dla mnie taki mój szok. Na spotkaniu, to oni mówią, wow, jesteś z Polski, ale super, z której części Polski? I tak sobie myślę, kurde, ta osoba nawet pewnie nie wie, gdzie jest Polska. Ale grzecznościowo tam się o to pyta i oni zostali po prostu tak nauczeni.
Prawdą jest to, co się mówi o Amerykanach w biznesie, że oni bardzo doceniają fakt, że chciało nam się nauczyć ich języka, więc kompletnie nie zwracają uwagi na nasze błędy czy niedociągnięcia albo takie książkowe podejście do różnego rodzaju zwrotów i formuł.
Myślę, że to zależy. Znaczy oni na pewno bardzo podziwiają ludzi, którzy mówią więcej niż jednym językiem, bo większość Amerykanów mówi jednym językiem. Z drugiej strony, no ja tam pracowałam, więc nawet pracując w amerykańskim zespole z samymi Amerykanami, No to jednak musiałam dbać o tą poprawność językową i znaczy ja musiałam ich poprosić, żeby oni na to zwracali uwagę, żeby mnie korygowali, bo ja czasem nie byłam świadoma nawet, że robię jakieś błędy.
Mhm. Przyjeżdżasz z Polski, która jest zimna, nie tylko jeżeli chodzi o pogodę, ale też trochę mentalnie, tak jak sobie powiedziałyśmy, no Polacy raczej się nie uśmiechają do obcych, nie lubią, jak się nawiązuje z nimi kontakt wzrokowy, raczej traktują to jako coś agresywnego. Te kody kulturowe są diametralnie różne. Ty tam przyjeżdżasz, pracujesz po polsku, wyrażasz swoje zdanie na spotkaniach biznesowych, no według utartych w Polsce schematów. I co oni na to?
Jak się na przykład komentuje czyjś pomysł albo odmawia się komuś czegoś, to nie mówi się sorry, nie zrobię tego, bo jestem zawalony, tylko się mówi, wiesz, bardzo chętnie bym się tym zajęła, ale niestety i coś tam, coś tam, coś tam. I ja po prostu mówiąc otwarcie na spotkaniu, słuchaj, mieliśmy na to 10 dni, ty mnie prosisz dzisiaj, jest 10. dzień, sorry, ale po prostu nie dam rady. I zapadła taka cisza. I wtedy ja sobie pomyślałam, ojejku, <laughs> co ja takiego powiedziałam. I to było dla mnie czy trudne do przejścia? No, zaskakujące na pewno i w jakimś tam sposób musiałam się tego nauczyć. Chociaż osobiście wolę polski styl.
Właśnie, miałam o to zapytać. Osobiście wolisz polski styl, to znaczy taki bardziej, no bez owijania w bawełnę trochę na to wychodzi.
Tak mi się wydaje, może to wynika z tego, jaką jestem osobą, że ja wolę po prostu konkret, ale wolę taką dyskusję na wprost, zamiast domyślania się, kto coś ma na myśli i próbuje mi powiedzieć, bo nie zawsze mamy stuprocentową pewność, że dobrze odczytamy, co ta druga osoba chce nam powiedzieć, więc po prostu łatwiej jest, jak ona nam to mówi.
Mhm.
Nawet jeżeli czasem jest to trudne, wiadomo, ale ostatnio rozmawiając ze swoim szefem, zdarza nam się czasem o coś nawet pokłócić w pracy, o jakieś sprawy, które dla nas obojga są istotne, ale oboje uważamy, że to jest raz, że konstruktywne, a dwa, że nawet jak się tam troszkę zepniemy, to później sobie mówimy, dobra, sorry, no trochę mnie poniosło, ale coś tam ustalamy i idziemy dalej.
Mhm.
I tyle. I myślę, że to ułatwia współpracę.
Wspomniałaś o tym, hi, how are you? Często jest to postrzegane przez nas, Polaków, albo przez Europejczyków, jako takie tam, no takie tam po prostu pytają, no bo tak mają z tyłu głowy, żeby zapytać. W pandemii zaczęliśmy mówić o tym, że to się trochę wydłużyło to powiedzenie hi, how are you? Really? To znaczy, że w pandemii naprawdę zaczęło mieć znaczenie, żeby pytać o to, jak się czujemy, ale tak naprawdę, naprawdę, bo przez ten ekran, monitor niewiele widać albo nie widać wszystkiego. Czy ty jako osoba zarządzająca ludźmi miałaś taką myśl, że teraz musisz przejść jakąś zmianę jako menadżerka właśnie w podejściu do ludzi, którymi się, zaryzykuję stwierdzenie, opiekujesz, bo od tego marca 2020 roku trochę chyba nam się przewartościowały te kwestie dotyczące dobrego zarządzania.
No na pewno ono się stało trudniejsze, bo ono jest zdalne, czyli no to już wszystko zostało powiedziane, ale bardzo łatwo jak się jest w biurze popatrzeć na kogoś, kto ma trochę zgarbione ramiona i tak siedzi cały dzień, i się nie odzywa, nie uśmiecha się. I to jest naturalne, że wtedy podchodzimy do tej osoby i pytamy, hej, wszystko u ciebie okej, czy wszystko w porządku. A pracując zdalnie, często nie widząc w ogóle tych osób, nie zawsze włączamy kamery i tak dalej, no w ogóle tracimy to. I myślę, że to, co się musiało zmienić, to teraz to pytanie jest dużo bardziej intencjonalne, czyli ze strony osoby zarządzającej po prostu trzeba o tym pamiętać, żeby sprawdzić, jak ci ludzie się miewają, co u nich słychać, czy wszystko jest okej. Znaczy super, jak oni sami przychodzą z jakimiś tematami, ale wiadomo, nie każdy ma taką śmiałość. Więc myślę, że robiliśmy to wcześniej, tylko po prostu zmienił się teraz zupełnie sposób i stało się to jeszcze istotniejsze, bo ludzie, wiadomo, różnie się czują, tak? To jest taka sinusoida, mamy lockdown, nie mamy lockdownu, jest fala, nie ma fali i też tak zmieniają się nastroje ludzi, tak? Raz są lepsze, a raz są trochę obniżone.
Zaczynamy rozmawiać o tym, że powoli będziemy wracać do tej pracy jakoś. Może na trochę, może na jakiś czas. I jaki byłby dla ciebie najbardziej idealny scenariusz?
To ja tu powiem może, że my właściwie nie wyszliśmy z tej pracy tak do końca, czyli nasze biuro było przez cały czas otwarte. Okej, było takie zalecenie, żeby w tych takich, że tak powiem, gorszych okresach, żeby ludzie po prostu nie przychodzili do biura i faktycznie mało kto przychodził. A później zaczęliśmy pracę, można powiedzieć, hybrydową, czyli są limity, oczywiście znacznie mniej osób przychodzi do biura i dla mnie osobiście idealnym takim układem jest powiedzmy 3 dni w domu, 2 dni w biurze, bo w domu jest fajnie, można się skoncentrować, zrobić to, co jest do zrobienia i być takim bardziej efektywnym, z drugiej strony bardziej wyluzowanym. Powiedzmy sobie szczerze, właśnie siedzenie w dresach i tylko tutaj w ładnej bluzce na kamerze jest wygodne.
Ale nic nie zastąpi takiego kontaktu z ludźmi na żywo, pójścia na kawę, pójścia na lunch, wymienienia się jakimiś tam ploteczkami. No to jest jednak, myślę, taki core naszej pracy.
Jak myślisz, jak zmieni się twoja branża, to miejsce, w którym ty jesteś w ciągu najbliższych 10 lat? Chociaż wiem oczywiście, że trudno jest kreślić jakiekolwiek prognozy, będąc po 2 latach COVID-u, który pokazał nam, że możemy sobie wszystko kreślić, a to ma tak szeroki wpływ na nasze życie.
Myślę, że w takim kontekście całej naszej firmy, czyli tak nie do końca w tym, czym ja się zajmuję, ale w ogóle my jako firma, jako biznes, no to takie, nie wiem, czy kojarzysz, krążyły takie żarty na początku pandemii, kto odpowiada za transformację cyfrową w twojej organizacji. Tam było szef IT, szef jakiś czy COVID-19. No i myślę, że to jest chyba taka najbardziej widoczna, największa zmiana, że ten COVID szczególnie technologicznie, szczególnie dla tych firm, które nie były aż tak stransformowane, no to bardzo to przyspieszył. Wszyscy musieli się właśnie przesiąść do domu, na pracę zdalną, żeby mieć dostęp zdalny do wszystkich systemów, żeby to wszystko też działało płynnie. My na szczęście byliśmy na to gotowi, więc naprawdę poszło to dość gładko. Ale okazało się, że no właśnie, teraz wszystkie spotkania trzeba robić zdalnie i były co do tego obawy, po czym okazało się, że się da. No cały biznes się kręci, wszystko można zrobić zdalnie. Ci klienci też trzeba pamiętać, też są u siebie w domu, w tych dresach i z dziećmi w tle i zwierzętami i w ogóle, i w ogóle. I ja bym chyba tutaj głównie upatrywała zmian i tego kierunku zmian, że to nam pokazuje, że rozwój technologii to jest przyszłość i że trzeba myśleć te trzy kroki do przodu i nie czekać, bo ci, którzy nie byli gotowi, no to myślę, że to są firmy, które poniosły też największe straty.
Mhm. A czy jest jakaś taka rada, której udzieliłabyś sobie sprzed 5 lat?
Sprzed 5. Co ja robiłam 5 lat temu?
Może być sprzed 10.
Sprzed 5 to pewnie nie, tak. Chyba 5 lat temu byłam w Stanach i się bardzo dobrze bawiłam. <laughs> Sprzed 10 myślę, że chyba więcej pewności siebie, tak ogólnie. To mi też dał ten wyjazd do Stanów, że poczułam coś takiego, że jak już tam sobie poradziłam i tak naprawdę niczym nie odstawałam od ludzi, którzy tam pracują, to stwierdziłam, że kurczę, no to tak naprawdę już sobie wszędzie poradzę, nie? I że fajnie, i że trzeba to wykorzystywać. I myślę, że naprawdę mamy w firmie mnóstwo świetnych osób i to byłaby też moja rada dla nich, żeby nie bać się, żeby po prostu próbować. Tak naprawdę też jak się nie uda, no to co? To nic, no nic się tak naprawdę nie dzieje.
Nic się nie stanie.
Tak, tak. Także można tylko zyskać.
Czego ci życzyć?
Ojejku. <laughs> To takie trudne pytanie. Czego mi życzyć? Ja myślę, że jest dobrze, więc jeżeli czegoś mi życzyć, to to, żeby dalej było dobrze i żebym się nie zapędziła w tej pracy i nie zapętliła i potrafiła utrzymać taką równowagę pomiędzy karierą, ale też życiem osobistym, prywatnym, hobby, przyjaciółmi i tak dalej.
Tego ci w takim razie bardzo serdecznie życzę. Dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję. Cześć, nazywam się Dorota Bokszczanin i jestem dyrektorką w zespole Tax Reporting and Strategy. Dołącz do nas.